Hej, witajcie w kolejnym filmie na kanale SZUSZ. Dzisiaj to będzie haul z Berlina, z drogerii DM. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, to jest taki odpowiednik Rossmanna. I oni mają taką ciekawą linię Balea i Alverde. To jest coś takiego jak u nas Alterra w Rossmannie. Taka ich własna linia kosmetyków, które są niedrogie, mają całkiem niezłe składy. Dzięki moim wspaniałym subskrybentkom, które mi przesłały te kosmetyki, ja się w nich zakochałam, a ponieważ teraz miałam okazję być kilka godzin w Berlinie, to postanowiłam zrobić zakupy. Pytałam Was o rekomendacje, też pisałyście, że chciałybyście zobaczyć haul, że część z Was się wybiera i tak dalej, i tak dalej. Więc pokażę Wam moje zakupy, ale zanim to muszę Was zanudzić chwilą gadaniny, ponieważ pojawił się pewien problem. Poszłam do tej drogerii i nie wzięłam ze sobą mojego chłopaka. Rozstaliśmy się na chwilę i mówię, ty idź sobie tam coś innego zobacz, a ja sobie w spokoju zrobię zakupy. No i nie było to najrozsądniejsze posunięcie, gdyż to jest drogeria samoobsługowa, taka jak Rossmann, a na tych produktach nie ma słowa po angielsku. Po niemiecku ciężko czasami wyczuć, co jest co, i o ile w produktach do włosów mniej więcej wiedziałam, co wybrać, bo część kosmetyków już miałam, niektóre kupiłam ponownie, to jak patrzyłam na pielęgnację twarzy, to niestety nie za bardzo mogłam doczytać, co to właściwie jest, także większość produktów jest do pielęgnacji włosów. Oglądałam też, polecałyście mi kolorówkę, ale no ja cały czas trzymam się swojego postanowienia, żeby nie kupować jakoś za dużo kosmetyków. Kupiłam tylko te rzeczy, które mi się sprawdziły i kilka nowych rzeczy do pielęgnacji włosów, ale z tych serii, które już używałam. Bo po prostu jak ja mam fioła na punkcie swoich włosów i kiedy znajduję coś, co działa, to nie chcę testować innych rzeczy, tylko chcę używać tego, co się u mnie sprawdziło. Natomiast właśnie już nie chciałam kupować kolejnej jakiejś kolorówki, no bo z tych kosmetyków mam całkiem sporo i nie chcę robić niepotrzebnych zapasów. Więc tak, to jest moja torba. I właśnie, część rzeczy kupiłam trochę w ciemno, część rzeczy już googlowałam, żeby Wam powiedzieć, co to jest, ale o niektóre produkty Was zapytam, może jakaś dobra dusza, która zna niemiecki, się ulituje nade mną i mi przetłumaczy. Jedyna rzecz, gadżet, którą też Wy mi polecaliście, to jest takie jajeczko, to jest odpowiednik Beauty Blendera i specjalnie zachowałam paragon, żeby Wam powiedzieć wszystkie ceny. I on kosztuje 2,45, no czyli dużo, dużo taniej niż Beauty Blender. I to jest takie typowe jajeczko. Ja też widziałam na kanale Mischievous, chyba tak to się wymawia, ona, jeżeli znacie ten kanał, ona polecała też to jajko. Na pierwszy rzut oka i w dotyku wygląda jak Beauty Blender. Więc jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi. Na pewno dam Wam znać. I reszta to już będą kosmetyki. A więc kupiłam 3 te szampony, bo zakochałam się w nich. Już jeden zużyłam, taki właśnie, który dostałam w paczce od mojej Wicki. I to jest szampon Alverde. Cytryna i brzoskwinia. I ja myślałam, że to jest w ogóle jakiegoś rodzaju szampon oczyszczający. Okazuje się, że to jest linia wygładzająca i nadająca połysk. I rzeczywiście, chyba dzięki zawartości cytryny on bardzo fajnie usuwa wszystkie resztki, nie wiem, lakieru do włosów, jakichś produktów do stylizacji. Bardzo dobrze je po prostu myje. Nie uczula mnie, z czym ja mam problem. Jest zupełnie neutralny dla mojej skóry głowy. Także kupiłam od razu 3, bo ja nie kupuję też jakichś, nie uważam, że szampon, żeby był dobry, musi być drogi. One są całkiem niedrogie i one kosztują Alverde teraz euro 95. Od razu też Wam mówię ceny, bo niektóre strony strasznie zdzierają. Jak wczoraj googlowałam, to znalazłam ten szampon na jakiejś stronie za 17 zł. Także od razu Wam mówię ceny. I do tego kupiłam dwie takie maseczki. No bo to wiadomo, szampon wiadomo jak używać, maseczkę też tutaj przeczytałam, że 3 do 5 minut, tyle jestem w stanie zrozumieć, spłukać, także no zobaczymy, tych nie używałam, zobaczymy jak się sprawdzą. One mają bardzo fajny taki, bardzo fajny, świeży zapach, właśnie taka cytryna z morelą. Z morelą nie, z brzoskwinią chyba. Tak. I kolejna rzecz, którą kupiłam, to jest z tej serii maseczek. Ja miałam taką odżywkę w tubce właśnie, już zużyłam 2 czy 3 te odżywki, 3 chyba, tak. A właśnie z Alverde to jest awokado z winogronami i bardzo dużo moich koleżanek i w ogóle na blogach też czytałam dużo opinii od Was, że używałyście właśnie tej maseczki, tej odżywki w tubce i bardzo fajnie Wam się sprawdziła, bo jest naprawdę taka bogata, nawilżająca, a nie obciąża włosów. Także jeżeli macie dostęp, to sobie wypróbujcie tą serię, a ja postanowiłam sobie, ponieważ kupiłam te odżywki, To postanowiłam wybrać sobie taką maskę. Z tej serii nie było takiej w pudełeczku takiej maseczki, więc postanowiłam sobie wybrać tą i to jest taka seria mocno regeneracyjna. Bardzo ładnie pachnie, nie obciąża, super, byłam zadowolona z odżywki. Ciekawe, jak mi się sprawdzi ta maska. I ona kosztowała chyba 3, to jest hair butter. Tak, bo to jest tak jakby takie masło do ciała. I to kosztowało 3,45. I kupiłam jeszcze trzy produkty, które musicie mi troszkę pomóc, ponieważ tak, <laughs> kupiłam odżywkę, bo mam taki szampon, jeszcze go nie używałam, ale używam z tej serii, jest szampon taki, fioletowy i ten żółty. No i fioletowy, wiadomo, ma zapobiegać żółknięciu, czy tam no takiemu niepożądanemu żółtemu kolorowi włosów. Tamten taki żółty jest rozjaśniający i rzeczywiście ma działanie rozjaśniające. Ja o nim mówiłam w ulubieńcach chyba, więc link Wam do tego filmu dam na dole. I nie do końca rozumiem, próbowałam googlować, ale nie do końca <laughs> rozumiem, do czego jest ta seria. Czy ona jest po prostu taka, która nie rozjaśnia, nie nadaje tego odcienia takiego platynowego, tylko po prostu uwypukla. Czytałam też jakieś recenzje na blogu, że podobno on ma w sobie takie delikatne drobinki i nadaje fajny blask i też czytałam dużo dobrych opinii, że to jest fajna, fajna sprawa, więc mam już szampon, teraz dokupiłam odżywkę i będę używać, też dam Wam znać. I jeszcze znalazłam coś takiego za 95 centów, to jest Glossy Blonde, 1 minuta, intensywna kuracja. Ale też do końca nie wiem, czy to jest taka maseczka, która ma odżywiać, czy to jest maseczka, która coś robi z kolorem. Także jeżeli wiecie, to bardzo proszę, dajcie mi znać. Tak jak mówię, może ktoś, kto zna niemiecki, się ulituje i mi to przeczyta <laughs> i przetłumaczy. I kupiłam jeszcze jeden produkt. To była cała seria do włosów kręconych. I to jest spray, power spray. I nie wiem, czy to ma dodawać objętości, czy o co chodzi. Czy to jest odżywka na mokre, czy na suche włosy. Nie wiem. W każdym razie ja tego używałam, żeby dzisiaj zakręcić swoje loki, ponieważ jeżeli używam pianki albo lakieru, to moje włosy się strasznie plączą. Ja później dosłownie, słuchajcie, jak jadę samochodem i wiadomo, no ruszam głową, tak, o zagłówek tutaj się ocierają te włosy, to ja później mam kołtun, mam taki po prostu filc tutaj na włosach. Ja nie mogę używać za bardzo jakichś produktów do stylizacji, bo mi się te włosy strasznie, strasznie plączą, ja mam z tym straszny problem. Więc wymyśliłam sobie, że kupię coś takiego i będę na to kręcić włosy na lokówkę. I dzisiaj właśnie zakręciłam na ten produkt i było całkiem nieźle, chociaż nie wiem, czy to jest odżywka.
Czy to jest produkt do stylizacji, czy można na to układać włosy, nie wiem. A w ogóle jeżeli macie jakiś produkt właśnie taki, który by miał przy okazji ochronę termiczną do układania włosów, bo ja 100 lat tego nie robiłam, dopiero teraz zaczęłam coś w ogóle układać z moimi włosami przy użyciu lokówki, czy tam prostownicy, czy gorących narzędzi, więc jeżeli macie taki godny polecenia jakiś preparat właśnie taki do spryskiwania, który jednocześnie będzie chronił przed temperaturą i stylizował, tak? A nie będzie to jakaś taka pianka, żel, guma czy coś takiego, co będzie mi sklejać te włosy, to jeżeli byście coś takiego miały, to piszcie po prostu. <laughs> Sorry, że się tak rozgadałam, ale w każdym razie to też dało radę. Takie są sprężyste te włosy i okej, dało radę. A do tego pięknie pachnie. Pachnie jak jakieś perfumy. Któryś z moich koleżanek używa tych perfum. Zapytam się, co to za zapach, bo pachnie identycznie. Taki świeży bardzo zapach, ładny. Okej, nie przedłużam. To był mój haul. Tyle. Podałam Wam ceny, powiedziałam Wam, co ja wybrałam. Na pewno bym Wam polecała wszystkie produkty z tej serii, bo tego już używałam wcześniej. I te szampony są świetne i niedrogie. Jeżeli chodzi o resztę produktów, to możecie też zobaczyć moich poprzednich ulubieńców, bo część produktów już Wam polecałam. Tak. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania a propos, nie wiem, Berlina i tak dalej, to też pytajcie w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć na wszystkie pytania w miarę możliwości. No i to był mój taki mini, szybki haul z Alverde, z drogerii DM. Szkoda, że nie ma jej w Polsce, szkoda, że nie ma DM-u, szkoda, że nie ma Primarka. Może się doczekamy. Dobra, już więcej nie gadam tutaj od rzeczy. Uciekam, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli w jakikolwiek sposób uznałyście, że to był przydatny film, to poproszę o kciuk w górę. Tak, i uciekam, dziękuję, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.